Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was bardzo pyszne kartofle z piekarnika z takim, no, serkiem ziołowym. No, bardzo łatwo się to robi. No trzeba czekać długo, aż się te kartofle usmażą, upieką w tym piekarniku. No ale to się na pewno opłaci, bo je bardzo, bardzo pyszne. To znaczy, no, wierzcie mi, opłaci się. Nie, nie na pewno, no ja, opłaci się. No, ja tu przygotowała tak dwa kartofle na jedna osoba, to było tak na trzy osoby, no ja zjadła jeden. No, możecie do tego jakąś sałatka dać, albo, no nie wiem, mięso, tak do grilla, albo <laughs> no, bez lato. Dobra, kochani, ja już wam pokazuję, co potrzebujemy.
No i kochani, tu mam 7 kartofli, tak wyszukałach sie te nojfajniejsze, trochę większe, z worka, bo wiecie, teraz zima i zmarzło mi na dworze trochę. Okej, te kartofle sie umyłach, dobrze sie umyłach, bardzo dobrze i ône sōm we skōrce. Także jak bydziecie szukać, to szukajcie takich fajnych, żeby ta skōrka nie była takŏ bardzo czŏrnŏ, takŏ zmazanŏ, no takie bardziej fajnie czyste kartofle. Teraz sie te kartofle nadetnam, tak do pół, do połowy, no może tak, wiecie, 2/3, ale nie przecinać za całe, żeby nie były przecięte. I przecięciem, ja tym rozcięciem, przecięciem położymy te kartofle na gōra, żeby to rozcięcie było na górze. I co? Polejemy to olejem. Jŏ tu mōm normalny, zwykły słonecznikowy chyba, abo rzepakowy, teraz nie wiem. Możecie oliwa z oliwek wziōńć, jak mŏcie. Potym to tak, wiecie, doprawia troszka solōm, tak trocha wiyncyj solōm, żeby potym przi pieczyniu przeszło. I jŏ to bana piec, w sumie bana piec godzina 15 żech piekła. Sprawdźcie po godzinie, czy te kartofle sōm miynke. 40 minut piekłach ze przykrywkōm, z pokrywkōm, potym ściōngłach i piekłach dalej takie 20, 35 minut bez pokrywki, no. Tak, myślã, że wszystko jasne. Połowa czasu z pokrywkōm, połowa bez pokrywki. I ja kartofle zarŏz banōm, już sōm miynke. Na razie dach jeszcze do piekarnika, zrobimy sie nasze nadzienie. Tu mōm 125 gramōw szpinaku, tu mōm tyn syrek. To taki śniadaniowy, kanapkowy, ziołowy. Jak mŏcie na przykład w lodōwce jeszcze taki normalny, tyn zwykły, taki standardowy, biŏły, bez niczego, to sie weźcie taki i doprawcie sie solōm, pieprzym, czosnek sie tam dejcie i rōżne take, wiecie, pietruszka posiekano, szczypiorek, koperek, takie do smaku, żeby sie doprawić, wiecie, żeby było dobrze, niy? Potym tu mōm, to już według uznania, teraz papryka, pōł papryki w kosteczka pokrojōnŏ, troszka marchewki, troszka kukurydzy, szczypiorek jeszcze mōm. Tyn szczypiorek, troszka szczypiorku to przijdzie potym do serka. I tu mōm jogurt naturalny, z tego sie weźmiemy tak gdzieś, no, 3-4 łyżeczki do tego serka, bo jak tu widzicie, tyn syrek je Co je taki niy twardy, ôn je taki zbity, no, a tyn jogurt sie dōmy, żeby tyn syrek sie fajnie taki kremowy zrobiōł, no. Wtedy bardzij fajnie. Jŏ sie to i tak jeszcze doprawiam. Tyn syr już je w sumie dobry, niy? Ale jŏ to jeszcze sie trocha doprawiam solōm, tym, niy koperek, jak to sie nazywo teroz? Te zielōne, szczypiorek sie tukej da, troszka pieprzu sie do i troszeczka czosnku. Wszyjske składniki w ôpisie bydōm. Wymieszać to i syrek gotowy i no, poprōbujcie jeszcze. Możecie papryka tyż dać do tego. I teroz sie bydymy nasz szpinak smażyć. No, na patelni sie rozgrzeja olej i tak partiōma bana smażyć tyn szpinak. Nŏprzōd troszka dōm, potym jak mi trocha ôklapnie, <laughs> no, dōm cało reszta. Tak partiōm, tak na trzi razy żech da. I bydymy go tak smażyć ôkoło, no, 7 minut, zanim to wszysko tam ôklapnie, wiycie, ô co chodzi. I potym sie go doprawiam. No, po tych 7 minutach widzicie, nic z tego niy ma tukej, tak dużo szpinaku, a nic za niy ma teroz, tak ôklapnōł. Okej, ściōngna sie to ze ôgnia, doprawa sie solōm, pieprzym i troszka czosnku do. Jakbyście niy mieli suchego czosnku, to weźcie tak gdzieś pōł, jedyn ząbek malutki, rozgniećcie, podsmażcie, niy wiym, może 10 sekund na tym ôleju i potym dejcie tyn szpinak. No, to znaczy, jŏ by tak zrobiła. Możecie teroz zawsze, teroz już dać tyn czosnek, jak uwŏżŏcie. Możecie tyn czosnek dać teroz tu zgnieść i wymieszać to i jeszcze troszeczka podsmażyć i bydzie bardzo dobre. No. Okej, moje kartofle już sōm, co? Już sōm dobre. Te nacięcie trocha rozszerzam widelcym. No. Jŏ tu sie narychtuja na razie do zdjęcia. Fajnie. I teroz możemy tu dać, niy tyn czosnek, tyn szpinak. Akurat tyn szpinak mi starczy na te siedym kartofli. Możecie trocha widelcym te kartofle tak podziubać po bokach, ôd środka, niy tak, no, według uznania. Musi, niy musi być. Może, ale niy musi, no. Okej, szpinak tu dōmy, potym dōmy tyn, tak gdzieś 2-3 łyżeczki tego serka naszego i potym do dekoracji papryka, potym troszka pietruszki, niy pietruszki, te żōłte kukurydzy i marchewki na gōra i potym jeszcze dach troszka, no tak do zdjęcia, żeby fajnie wyglądało, szczypiorek. Kto niy lubi tak na przykład marchewki abo tego, to może dać te rzeczy na miseczka wszystko i będzie osobno na stół i będzie pyszne. No. I każdy sie może wziōńć to, co chce, na przykład wiyncyj marchewki, wiyncyj kukurydzy, wiyncyj serka i będzie dobre. Okej, kochani. To by było na tyle. Zaroz tu z wami zjam i życzã wōm smacznego.
No, myślã, że sprōbujecie tyn przepis, że wōm bydzie bardzo smakowo. Ôczywiście miliōn przepisōw na kartofle z piekarnika, jŏ jeszcze mōm inne przepisy w gowie, ale muszã poszukać srogich kartofli, richtig srogich, dugich kartofli. No, to wtedy mi to jajko wlezie <laughs> całe. No, a tak poza tym, no, to by było na tyle, niy? Myślã, że wyprōbujecie, że wōm sie filmik podoboł, że ja, że co, że nic. Dziynki wōm wszyskim za kōmyntarze, za to, żeście ze mnōm sōm, za to, żeście zaś ôbejrzeli. Życzã wōm miłego dnia, miłego tygodnia i do nastympnego razu. Cześć! Jakoś mi tu dziwnie lezōm te włosy.